Nie, chwila, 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 one second. Aha, teraz nie mam jak grać. Ja nie mogę z siebie. Dobra. Hejo, ogólnie to ja nie wiem, co ja robię ze swoim życiem, ale nie nagrywałam, ponieważ, Boże, byłam na zielonej szkole trzydniowej. Mega, mega krótko, ale wcześniej pani nie chciała z nami jeździć i to była pierwsza nasza zielona szkoła. W ogóle mnie to tak denerwuje. Ale teraz byliśmy jeszcze z innym wychowawcą i jakoś to wyszło. Ja nie wiem. Co ja gadam nawet. O nie. Nie, nie chcę w to grać. Zagrałabym w sąsiadów, ale mam tak zepsuty głośnik, że nie mogę w to zagrać. No. Halo ludzie, czemu was nie ma? Co prawda mogłam robić live'y, ale nie chcecie chyba półgodzinnych live'ów, nie? I jeszcze z darciem mordy w tle. Ja nie mogę, ja już czekam 2 minuty na was. Ludzie. Beach face. Nie! W ogóle teraz można tu wejść, nie? Wcześniej się nie dało. Ja nie mogę, dobra, nie lubię tego live'a jebanego.